Dzień dobry, dobry wieczór. Nie wiem, która jest godzina, ale znowu mam spotkanie. Witajcie w podcaście, który mógłby mieć agendę, ale zapomniałem ją wysłać. Dziś opowiem o tym, jak wygląda spotkanie korporacyjne oczami osoby z ADHD, czyli chaos, multitasking, mikropanika i przypadkowa kreatywność. Zapnijcie pasy. Sekcja pierwsza. Spotkanie zaczyna się niewinnie.
Hej, szybka akcja, tylko dogadamy temat maila i mamy to.
Haha, zawsze szybka akcja. Tak samo jak szybka kawka, szybki brief i szybka rekrutacja. Po 3 minutach jesteś już na Teamsach z ośmioma osobami, a jeden typ udostępnia ekran i przez przypadek pokazuje mema o korpo. Czyli jest dobrze. A najgorsze? Nie wiesz, po co tam jesteś, ale boisz się wyjść, bo może padnie twoje imię. To jest jak Russian roulette, tylko z kamerą i mikrofonem. I oczywiście wszyscy bez kamer. Oprócz tej jednej osoby, która świeci ekranem niczym latarnia morska. I ty, bo zapomniałeś wyłączyć. A najgorsze, siedzisz z miną zaangażowania, a w głowie masz więcej pytań niż na maturze. Czy to spotkanie się skończy, zanim zacznie kolejne? Czy mogę się rozłączyć i udawać, że mnie wyrzuciło? Czy ktoś widzi, że jem chipsy spod biurka? Sekcja druga. ADHD odpala tryb hiperanalizy. Zaczyna się gadka. Prezentacja, slajdy, KPI, targety. A twój mózg? O, czy ten koleś ma kubek w kształcie kotka? Chcę taki. Może na urodziny. Albo nie. Albo tak. Ciekawe, czy koty piją kawę. Wracasz na spotkanie. Slajd 11 z 48. Dlaczego slajdy są w Calibri? Kto jeszcze używa Calibri? Twój mózg próbuje się skupić, ale jest głodny i spragniony. I nagle pamiętasz, że nie zapłaciłeś rachunku za prąd. Multitasking osoby z ADHD. Notowanie, scrollowanie Instagrama, zamawianie karmy dla psa i przypadkowe włączenie mikrofonu w najgorszym momencie. A w tle słyszysz:
Paweł, powiedz mi proszę, co o tym sądzisz?
Paweł, co o tym sądzisz? Wpadasz w panikę. Kto to Paweł? Czy ja to Paweł? Przewijasz listę uczestników. Jest Paweł. Uff. Ale już nie pamiętasz, o co pytali. ADHD w korpo to sport ekstremalny. Każde spotkanie to test przetrwania, a ty jesteś jak Bear Grylls, tylko z Red Bullem i kawą zamiast noża. Sekcja trzecia. Sprzedaż versus marketing. W każdym spotkaniu jest ten moment, kiedy sprzedaż i marketing zaczynają ze sobą rozmawiać. To jak dialog z filmów science fiction. Marketing.
Musimy zbudować long-term brand value.
Sprzedaż. Fajnie, ale klient chce promkę na wtorek. I wtedy ty siedzisz po środku z ADHD i myślisz tylko, czy jakbym miał teleport, to czy mógłbym teraz po prostu być w Bieszczadach? Spotkanie trwa, prezentacja leci, a ty dalej nie wiesz, czy to jest burza mózgów, czy walka gladiatorów. Dodajmy do tego jeszcze jednego bohatera, brand managera. On nie rozumie nikogo, ale ma tabelkę i wszystko tam jest. Chociaż nikt nie wie, co oznaczają kolory i czym się ta osoba zajmuje, bo przecież nigdy nie odpowiada na twoje maile. Czy czerwony to zaległe, czy zaakceptowane? Zależy od projektu. No i wszystko jasne. Sekcja czwarta. Z jednego maila rodzi się saga rodem brazylijskiego serialu. Pamiętasz tego maila? Jedno pytanie.
Hej, szybkie pytanie. Czy mamy budżet na akcję w Q2?
Czy mamy budżet na akcję w Q2? Proste, co nie? No nie do końca. Teraz jesteś na spotkaniu, gdzie omawiacie budżet Q2, budżet Q3, historię poprzednich kampanii, prezentację z 2021 roku i oczywiście jak ktoś się spóźnił na Teamsa, bo mu kot zarzygał klawiaturę. Hehe. I najlepsze, po 80 minutach odpowiedzi dalej nie ma. Ale jest podsumowanie, follow-up, action points i nowe spotkanie w piątek i kolejny we wtorek. I tak z jednego zdania powstaje nowy projekt, do którego zostajesz przypisany, mimo że tylko przypadkiem kliknąłeś zaakceptuj zaproszenie. Sekcja piąta. Zwrot akcji. Jednak miałeś powiedzieć coś ważnego. I nagle twój moment. Pada pytanie.
To ciekawe, bo są różne podejścia. A ty jak byś to ujął?
Zamierasz. ADHD przez godzinę budowało wieżę z długopisów, a z notesu zrobiłeś dzieło godne Mona Lisy Leonardo da Vinci. Ale wstajesz mentalnie, prostujesz się w głowie i rzucasz jednym zdaniem, które brzmi jak z Harvard Business Review. Wszyscy kiwają głowami. Doceniają. Nie masz pojęcia, co powiedziałeś. Ale zadziałało. ADHD Mode. Geniusz przez przypadek. I wtedy zapadasz się w fotel z tą cudowną myślą, może jednak wiem, co robię. Ale tylko do kolejnego spotkania. Tak na koniec. Dziękuję, że byłeś ze mną. Jeśli też siedzisz na Teamsach i zastanawiasz się, co się właśnie wydarzyło, witaj w klubie. Pamiętaj, masz ADHD. Nie jesteś niekompetentny. Po prostu świat zrobił spotkanie bez agendy. Trzymaj się i nie zapomnij wyciszyć mikrofonu. Albo nie, przynajmniej będzie ciekawie. I wiesz co? Może morał jest taki. To, że twój mózg działa inaczej, nie znaczy, że działa gorzej. On po prostu widzi więcej, czuje intensywniej i słyszy każdą zmianę tonu w głosie brand managera. A jeśli kiedyś pomyślisz, że znowu zawaliłeś, to przypomnij sobie, że przetrwałeś spotkanie bez agendy, z włączonym mikrofonem i jeszcze udało ci się rzucić coś mądrego. Więc hej, chyba jednak jesteś legendą.
Trzymaj się i do następnego.